Tutaj w Norwegii jest pełno żmij. Oto kolejna, którą udało mi się spotkać w dniu dzisiejszym. Taka malusieńka. Maciupeńka, naprawdę. Pokażę zaraz gałązką ją dotknę. Leciutko, podrażnię. Tylko gałązkę muszę znaleźć odpowiednią. Nie chcę jej zrobić krzywdy. Prędzej ona mi zrobi krzywdę, ale chcę, żeby się poruszyła. O, już nie muszę jej gałązką straszyć. Jak ucieka. Malutka żmijka. Wszystkie żmije, które w życiu spotkałem, no to właśnie spotkałem w Norwegii. W Polsce żmii nie widziałem ani razu, choć widziałem tablice ostrzegawcze o żmijowisku. No i już uciekła do norki. No ja jestem w takim starym, historycznym forcie. No i zaczynam zwiedzanie. Tutaj jest wstęp płatny. Na razie jeszcze przed otwarciem robię sobie taki rekonesans. No i tutaj odkrywam takie mało oficjalne wejścia do tego systemu podziemi. Chyba muszę trochę oddalić. Tam są takie drzwi. Tam u góry jest taki bunkier, ale cały zakratowany. No i tutaj już jest nowoczesna wieża ciśnień, zbiornik na wodę. Tutaj był jeden bunkier i tam będzie widać kawałek dalej ten drugi, ale będzie na zdjęciach. Nie chce mi się podłazić. Tam tylko tyle go pokażę, bo to szkoda filmu na to. Właśnie wlazłem do największego fortu w Norwegii i to całkowicie na nielegalu, bo najpierw przeczytałem informację na internecie, że niby jest udostępniony do zwiedzania w godzinach od 12 do 15. Przyjechałem tutaj tyle kilometrów na miejsce i okazuje się, że zamknięte. No i jeszcze tutaj nie byłem, ale szybko postaram się nagrać jak najwięcej zdołam, no bo fort jest olbrzymi, najwyżej będzie to kosztem zdjęć. Jestem teraz właśnie w takiej jednej z tych flankowych kopuł pancernych. Jak widzicie, tędy przez te okienka na pewno nie wlazłem. No i tak, chcę dokończyć to, co chciałem powiedzieć. No i tak, szybko nagrywam, bo obawiam się, że tutaj może być gdzieś zainstalowany jakiś ukryty alarm, cichy w dodatku, także jak przyjedzie policja mnie tu zawinąć za to, że tu wtargnąłem, bo tutaj jest zakaz wchodzenia, to przynajmniej mi zostanie film, jakieś nagranie.
Tu jest jakieś wyjście. Nie, to jest zamknięte. Obawiam się, że do tej części, której mi się tutaj udało przedostać, to tylko będzie kawałeczek bez ciągu dalszego. No, niestety. Tutaj jest kolejne okienko, otwór strzelniczy. I tam to jest naprawdę ogromny obiekt. No tylko że zmyłka była na internecie. No i tu już jest zabezpieczone. Raczej tego nie otworzę. No to się nazwiedzałem. No ale przynajmniej porobię tutaj parę zdjęć, no i będą zdjęcia jeszcze z zewnątrz dodane. No i teraz jestem nie na dachu tego fortu, gdzie są działa, tylko jestem w tej dolnej, suchej fosie, do której jedyne wejście jest takie, że trzeba sforsować te oto zasieki, bo cały jest dokładnie tymi zasiekami ogrodzony i wygląda mi na to, że jest używany, bo tam słyszałem jakieś buczenie, może tam jest jakaś serwerownia albo co. Także jeżeli by mi się udało tam wtargnąć do środka, to alarm pewny. A to jest te okienko strzelnicze, te małe tej części, do której mi się tam udało wejść. I teraz przechodzę dalej. Pokazuję, jak to tutaj wygląda. Ja kiedyś już tutaj byłem, z jakieś 10 lat temu, no ale to nie było wtedy tak pozabezpieczane. Przynajmniej tam na górę można było sobie wejść w te miejsce, gdzie są te działa. No i tutaj do poszczególnych obiektów, jak widać, fosy bronią dostępu. Tamte drzwi może i otwarte, tylko że jakbym do nich się dostał przez wodę. No i cała ta góra to jest twierdza. Ciekawość jest silniejsza niż lęk przed mandatem, także jeżeli się uda wleźć, to wlezę. Tutaj no, tego to by nawet Pudzian nie otworzył.
No ja widziałem zdjęcia i filmy na internecie, jak po prostu ludzie wchodzili i zwiedzali to w środku. Nawet jest kilka takich filmów. No a teraz muszę obejść się smakiem. No bo nie sądzę, żeby mi się tutaj udało wejść. Później jeszcze wrócę się tam na górę, pokazać te działa. Wszystkie okienka, które były dolne, jak widać, są zamurowane. Natomiast górne mają takie pancerne okiennice. No i tutaj widać, wisi konkretna kłuda. No i tylko tam się zbliżę. O, słychać tam coś szumi, buczy. Także tam jest na pewno to użytkowane. 1915 rok. No szkoda. Mur też za gruby, żebym wsadził łapę i przez taką małą dziurkę zrobił jakieś zdjęcie z latarką. I tu też o. Jakieś maszyny tam pracują. No i tutaj jest analogiczny obiekt do tamtego. No i jeszcze tylko się wrócę szybko do tego wejścia głównego. Też zabezpieczonego bramą. Chyba że tutaj mi się gdzieś uda wejść. W jakieś te... A, to tylko jest taka dziupla, składowisko śmieci. No i tutaj główne wejście. Nieraz było forsowane, co widać, ile razy siatka była wycinana, ale ludzie to jednak są po prostu wandale. Ja potrafiłem wejść bez niszczenia żadnej siatki, no tylko że właśnie ryzykując własnym zdrowiem, jakbym spadł. No dobra, to koniec na razie. Teraz, tak jak obiecywałem, przejdę się górą tego fortu. Tutaj jest jedna z tych flankowych strzelnic, w której byłem w środku.
Ale to jest jeszcze nic. Pokażę, jakie to jest wszystko ogromne. Tutaj jest lita skała połączona z betonem. Także twierdza jest potężna. Jest kilka takich dział. Oto jedna z armat. Tutaj widać też było, jakaś była kopuła pancerna, ale została zniszczona. Został tylko po niej ślad. No i już jest główne działo. To jest blisko przy granicy ze Szwecją. No widać, nie zawsze żyli ze sobą w przyjaźni Norwedzy ze Szwedami. Także tutaj jest kolejne działo. Nawet armata lekko się porusza. Można leciutko pobujać armatę. Tam jest kolejne. Może nie będę tam szedł, ponieważ ten fort, w którym teraz jestem, to jeszcze nie jest całość. Ponieważ tam za tą suchą fosą, co byłem na dole, co pokazywałem, jeszcze się tam dalej ciągnie. Także a może zejdę tutaj, jeszcze pójdę na mostek, pokazać z mostku, jak to wygląda. A później spróbuję się przedostać tam do tej dalszej części i może już będzie sukces, może mi się uda wleźć gdzieś do środka. No i tutaj jest drugi wjazd do obiektu górą. Tam nie mogę wchodzić na tamtą stronę, no to tam nie pójdę. No ale o tutaj, tu pokażę teraz, bo chyba przyzumowałem. No i tam byłem właśnie na dole.
No i dobra, i to na razie tyle. A jak coś ciekawego jeszcze znajdę w tym samym miejscu, to dogram filmik. No i znalazłem obiekt poza tą główną fosą. A zresztą tutaj tych bunkrów to jest cała masa. Tam jeszcze jest, z daleka widziałem z góry taką wydrążoną górę. Może tam przejdę. A do tego tutaj można wejść. Tylko tam było ciężko się dostać. Także tutaj tego już wchodzę do środka, pokazuję, jak wygląda. No i proszę. Tu nawet ławeczki są porobione. A i tutaj jest przejście dalej. Widzę. Tylko że konkretnie kłudą zabezpieczone, także raczej się tam nie przycisnę. No i tutaj można sobie usiąść. Tu jest ta właśnie strzelnica dla turystów z ławeczką. I tak to właśnie wygląda. No i jeszcze tutaj taki tunelik z wejściem do jednego bunkra. Tam się przychodzi na drugą stronę. No i tutaj jest boczna odnoga ze schodkami zakończona właśnie takim bunkrem. No i oto ten bunkier. Budynki koszarowe. No i tu jest cały taki, to jest cała forteca. To jest pierwsza linia obrony przed tym głównym fortem. Pierwszy mur. No i tam jest tamta góra. To jest następny obiekt. I widać już po prostu tam wejście w tej górze. No i jakieś tutaj jakieś bunkry na dole. Tam jest zrobiona scena, ale to jest podbudowa, tam był bunkier. No i muszę wracać się tam, do tamtego mostku, gdzie zostawiłem swój rower.
I teraz jestem już w tej południowej części, na południe od tej głównej twierdzy, co widziałem taki tunel z daleka. No i znalazłem cały system bunkrów połączonych głównym tunelem komunikacyjnym. No i to jest udostępnione dla ludzi. Tutaj wlazłem sobie tak specjalnie ostatnim tym górnym, żeby nie musieć iść pod górkę i sapać. I teraz będę sobie schodził w dół, odwiedzając poszczególne te boczne obiekty. I jak łatwo się domyśleć, nim niżej zejdę tym tunelem komunikacyjnym, to tym więcej schodków będę miał do pokonania do poszczególnych obiektów. Ten pierwszy praktycznie nie miał schodków wcale, a tutaj już się zaczyna sporo tego. No i powinno być bardzo podobne wyjście do takiego. To jest wszystko początek XX wieku, czyli jeszcze były znaczy czasy I wojny światowej, czyli wojnę się prowadziło na pozycjach, w okopach. No i tutaj taka forteca, stanowisko strzelców, no i wejście. I po przeciwnej stronie coś podobnego. No ale tutaj jest takie jakby małe półpiętro. Tylko to chyba jedynie w tym celu, żeby żołnierze mogli się mijać. No i tutaj jest klapa, którą nieudolnie próbowałem otworzyć tam z zewnątrz, że tu jest wyjście tylko na dziedziniec, ale jest cholera taka ciężka. Niby zamknięta nie jest. Spróbuję się jeszcze raz zaprzeć. Ej! Nie, coś jest chyba zaśrubowane, bo już by poszło. No to tu się wyleźć nie udało.
No to chyba jeszcze będzie tylko jedna albo dwie odnogi i już będzie wejście. Tu jest wyjście na górę, jeszcze jedno. No i to samo co tam. I teraz idąc tą transzeją powinienem jeszcze jedno wejście takie znaleźć, żeby już się nie wracać po tych schodkach, chociaż coś mi to wygląda za zbyt pozarastane. To chyba może nie być. No ale za to widok jest tutaj ciekawy na tamten fort, na tą część północną. A wejście jakieś może jeszcze. Idę tą ścieżką, zobaczę, dokąd mnie zaprowadzi. Tak, coś tutaj widać. Przede mną coś jest, jakiś obiekt. No ale to od głównego tunelu odeszłem już zbyt daleko. To raczej to nie będzie połączone. A nie, no jest tam jakieś wejście. Zaraz tutaj to zbadam.
No i proszę, jednak okazało się, że tutaj też coś jest. O, tyle, że bez połączenia z tamtym. Zobaczymy, jak wygląda ściana frontowa jeszcze. I wracam do tunelu. A tak to właśnie wygląda od frontu. No i powtórnie jestem w tym samym miejscu tunelu. No bo byłoby troszeczkę tak głupio, no nie pokazać do końca. Bo tam wylazłem na powierzchnię i zrobiłem małą dygresję, a tutaj chyba jeszcze była, z tego co pamiętam, chyba jeszcze była jedna ostatnia odnoga, a może już nie, może już tylko po prostu wyjście na ten dziedziniec, gdzie stoją budynki koszarowe, wszystkie nieczynne, pozamykane. No troszkę się zawiodłem na tym miejscu, bo myślałem, że do tamtej części będzie można wejść odpłatnie, ale przynajmniej wejść i zobaczyć, a tutaj nawet nie ma gdzie się zapytać o to, kto mógłby tam wpuścić, ale podejrzewam, że tam już jest, słyszałem taki szum, podejrzewam, że tam jest jakaś serwerownia i tam nawet gdybym kogoś spotkał, to i tak odmówi. Nie ma wstępu i koniec. No i tutaj takie chałupiny stoją jeszcze. I tam można sobie to objechać. Rower zostawiłem na górze, no to sobie zaraz wejdę tunelem na górę i rowerem zjadę, ale okrężną drogą. No to na tyle.